Szanowni Państwo, nowy tydzień, poniedziałek. Zaczynamy od informacji z niedzielnych wyborów uzupełniających w Rogozińcu. Co prawda głosowanie odbywało się w Dąbrówce Wielkopolskiej, ponieważ tam jest lokal wyborczy. Tym bardziej cieszy frekwencja, bo sto czterdzieści cztery osoby, co jest no, ewenementem, jeżeli chodzi o wybory uzupełniające. Z Rogozińca przyjechało do Dąbrówki Wielkopolskiej, żeby zagłosować na swoich kandydatów. Kandydatów było trzech. Wygrała pani Kurzawa. Z tego miejsca gratuluję osiągnięcia dobrego wyniku. No jednocześnie życzę sukcesów w tej pracy takiej samorządowej, bycia radną w Rogozińcu. Mam nadzieję, że potrafimy się dogadać i razem współpracować dla dobra Rogozińca. Jesteśmy też po fajnych uroczystościach związanymi z, z przygotowaniem do Świąt Bożego Narodzenia. Dawniej nazywaliśmy to Wigilią Miejską, odbywała się ona na Targowisku, a tu chcę pogratulować pani Malwinie Kubickiej pomysłu przeniesienia tych wydarzeń za Dom Kultury, stworzenia tam takiej fajnej, klimatycznej atmosfery, mniejsza powierzchnia, ale wystarczyła dla uczestników. Frekwencja zresztą dopisała od poniedziałku do niedzieli, w niedzielę już tak na, włącznie z występami artystycznymi naszych artystów i innych. Dużo atrakcji dla naszych najmłodszych milusińskich dzieciaczków, Mikołaj, dużo zdjęć, prezentów. Także myślę, że takie wydarzenie fajne. No i oczywiście tu przy tej okazji też dziękuję wszystkim pracownikom Z O K U za zaangażowanie, bo na pewno naprawdę trzeba było się wysilić, żeby tyle światełek porozprowadzać, to wszystko podłączyć i żeby też instalacja wytrzymała to obciążenie energetyczne, jakie w tym momencie się pojawiło. Karuzela wenecka dla dzieciaczków, która praktycznie non-stop pracowała, dobrze, że się nie zatarła od piątku do niedzieli. No i też panią z kół gospodyń wiejskich z Dąbrówki Wielkopolskiej Kosieczyna, które tradycyjnie przygotowały potrawy wigilijne rozdawane za darmo, które nazywamy smakami miast. Także też takie fajne wydarzenie i taka nasza tradycja. Także myślę, że taki pomysł przeniesienia za Dom Kultury w teren, w tą, tą taką pod drzewa, w tą klimatyczną atmosferę jest bardzo fajny i zapewne tak będzie kontynuowany. Wczoraj, dwunastego grudnia, odbyła się komisja, odbyły się komisje Rady Miejskiej, na której zostały przedstawione propozycje uchwał. Będzie dziewięć uchwał zostało zaproponowanych na sesję grudniową, w tym najważniejsza oczywiście uchwała budżetowa na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, a w ramach tej uchwały budżetowej myślę, że to, co najbardziej Mieszkańców interesuje, mimo ciężkiego budżetu i tych rosnących wydatków bieżących związanych chociażby z oświatą, z utrzymaniem naszych jednostek organizacyjnych, udało się troszkę pieniędzy jeszcze zaoszczędzić na zadania inwestycyjne. W tym oczywiście część z tych zadań to jest kontynuacja umów, które zostały podpisane teraz w tym roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Mówię tu chociażby o termomodernizacji i, i takiej tej wykonania elewacji naszej przychodni miejskiej przy ulicy Długiej. Mówię o pump-trucku, którego, przy którym prace się już rozpoczęły, jak również umowa na wykonanie dróg tu Jan, Piotra i Pawła, Prałata Ferencowicza i tych dróg właśnie w tym obszarze. Również udało się troszkę tych pieniędzy pozyskać, czy z budżetu zaoszczędzić, żeby uporządkować sprawy związane z wodą w Rogozińcu, ale również rozpoczęciem być może uda się ogłoszony przetarg zostanie rozstrzygnięty, uda się wykonać pierwszy etap drogi również w Rogozińcu. Udało się też pieniądze uzyskać na wykonanie zwodociągowania i skanalizowania obszaru tu przy drodze wyjazdowej ze Zbąszynka w stronę Dąbrówki Wielkopolskiej, czyli tego obszaru pod zabudowę, przewidzianego w planie pod zabudowę między Zbąszynkiem a Bronikowem. Do tego oczywiście potwieraliśmy furtki z takimi zadaniami jak ulica, drugi etap drogi w Rogozińcu, czyli ten dół wioski, ulica Okrężna w Kosieczynie, Bronikowo, czyli droga tu przez Bronikowo do naszej obwodnicy tej północnej Zbąszynka, jak również z obwodnicy w stronę do toru berlińskiego, czyli ten fragment, ale to mówię, kończymy dokumentację i tylko tak będziemy zadania rozpoczynali, również jeżeli chodzi o to, co my na roboczo nazywamy remizą strażacką w Kosieczynie, także tu środki na to mamy, przynajmniej taki zaczyn ten finansowy, żeby te zadania realizować. Boksujemy się z konserwatorem zabytków, jeżeli chodzi o ulicę Chlastawską w Dąbrówce Wielkopolskiej, no i oczywiście na szereg innych bieżących spraw, ale te są mniej istotne. Te najważniejsze wymieniłem. Mam nadzieję, że uda nam się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zrealizować. czternastego grudnia odbyło się spotkanie Konwent Zrzeszenia Gmin Województwa Lubuskiego w Słońsku. Tam też został ogłoszony ranking gmin województwa lubuskiego organizowany przez Fundację Rozwoju Demokracji Lokalnej, gdzie szesnaście takich elementów funkcjonowania samorządów było branych pod uwagę. I tu miło mi poinformować, że gmina Zbąszynek została zwycięzcą w powiecie świebodzińskim.
I również jeżeli chodzi o gminy miejsko-wiejskie w województwie, zajęliśmy pierwsze miejsce. Myślę, że to jest zasługa nas wszystkich, pracowników urzędu, jednostek pomocniczych, ale również państwa, mieszkańców gminy Zbąszynek. I myślę, że jest to powód do dumy i satysfakcja, że jest, nasze osiągnięcia są zauważane szerzej w województwie i nie tylko. Szanowni Państwo, czternastego ponownie ogłosiliśmy przetarg na pierwszy etap drogi w Rogozińcu, dorzucając nieco grosza, jak to się tak kolokwialnie mówi. Miejmy nadzieję, że teraz wykonawca się znajdzie i będziemy mogli to zadanie dofinansowywane po części z budżetu wojewody będziemy mogli rozpocząć i rozstrzygnąć przetarg pozytywnie. Również, ale to piętnastego odbyło się pierwsze spotkanie robocze w, w starostwie powiatowym, a dotyczące ulicy Kosieczyńskiej i Okrężnej. Jest to etap już dosyć mocno zaawansowany, jeżeli chodzi o tą fazę projektową. Niestety to zadanie było ogłoszone w tej procedurze zaprojektuj, wybuduj, a więc teraz są te etapy projektowe. One trochę potrwają ze względu na konieczność uzgadnienia i z Wodami Polskimi, gdzie jest bardzo duży zastój i, że tak powiem, opieszałość mocna, jeżeli chodzi o uzgodnienia, jak również uzgodnienia z P K P dotyczące nowej przepompowni już gminnej, która będzie te wody spod wiaduktów, z tego skrzyżowania, ronda, które tam będzie, będzie odprowadzała w stronę Nowego Gościńca.